Cześć, witaj serdecznie. Nazywam się Zbyszek Ryżak, można mnie znaleźć na stronie energia wewnętrzna kropka p l. W trakcie tego krótkiego wideo chciałbym odpowiedzieć na pytanie, co decyduje o tym, że niektórzy ludzie osiągają sukces i żyją tak, jak zawsze chcieli żyć, a niektórzy nie. Wiem, że słyszałeś już dziesiątki odpowiedzi na to pytanie. Wiem, że w co drugim wideo motywacyjnym są te odpowiedzi. Zazwyczaj te wideo, zazwyczaj te nagrania zaczynają się tak. Od zawsze mnie interesowało, co sprawia, że ludzie odnoszą sukces. Uczestniczyłem w szkoleniach Tony Robbinsa, uczestniczyłem w szkoleniach takiego i takiego i wreszcie dotarło do mnie. I teraz odpowiem. Wiem, takich odpowiedzi, takich nagrań prawdopodobnie słyszałeś wiele, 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 wiele. Ja też interesowałem się od kilkunastu co najmniej lat tym, dlaczego niektórzy ludzie spędzają swoje życie e, bez emocji, bez sensu. Dlaczego niektórzy ludzie przegrywają swoje życie, mimo że w środku mają niesamowity potencjał, mimo że w środku mają niesamowite możliwości. A niektórzy wręcz przeciwnie, a niektórzy wręcz przeciwnie, nawet jeżeli mają e, umiejętności intelektualne nieco słabsze, to idą do przodu i osiągają sukces. Bo powiedzmy sobie szczerze, gdy przyjrzymy się tym wszystkim ludziom, którzy zarabiają wielkie pieniądze, którzy robią to, co chcą, to tak naprawdę niewielu jest tam ludzi, którzy są niesamowicie bystrzy intelektualnie, którzy mają niesamowite wrodzone, niesamowite wrodzone talenty, niesamowite, e, niesamowity potencjał. Tak naprawdę jest tam dużo ludzi, którzy, bądźmy szczerzy, bądźmy szczerzy, nie różnią się, a często intelektualnie, poznawczo, a nawet yy, pod kątem różnego rodzaju emocji są znacznie słabsi. Pod kątem rozwoju emocjonalnego, pod kątem dojrzałości są znacznie słabsi od ciebie. Od ciebie, od osoby, która ogląda to wideo i być może nie osiągnęła jeszcze nic szczególnego, która zmaga się z rzeczywistością, która być może radzi sobie jako tako, ale ma poczucie, że jej życie to nie do końca to, nie do końca jest takie, jakim chciało, chciałaby, żeby to życie było. Jeżeli myślisz, że ci ludzie, którzy, którzy osiągają sukcesy, bardzo się od ciebie różnią, to nie masz racji. Nie różnią się tak bardzo. Nie różnią się tak bardzo, ale coś ich tak naprawdę różni. Czy sukces jest efektem przypadku, czy sukces jest efektem tego, że, że jedni mają szczęście i tak akurat ułoży im się życie, że, no, że trafiają na właściwych ludzi, na właściwe materiały, na właściwe szkolenia, później trafiają na właściwą pracę, dostają właściwą pomoc, a inni na to nie trafiają. Czy sukces rzeczywiście jest efektem przypadku? To pytanie nurtuje, nurtuje nas wszystkich od bardzo dawna i Przez te kilkanaście lat, w trakcie których zajmuję się psychologią, przeczytałem wiele artykułów naukowych, wiele książek, uczestniczyłem w wielu szkoleniach, rozmawiałem z wieloma ludźmi i gdybym zestawił te wszystkie odpowiedzi, jakie uzyskałem, to uwierzcie, że były to, byłyby to odpowiedzi od sasa do lasa i większość z tych odpowiedzi jest całkowicie niespójna z sobą. Neofici na drodze rozwoju osobistego znajdują jakiegoś swojego ulubionego autora, powiedzmy Tony Robbinsa, czytają, co on mówi i mówią: o tak, teraz wiem, teraz już wiem, jak osiągnąć sukces. Rzucają się do spełniania jego rad i dupa blada. Okazuje się, że wcale to się nie sprawdza. No to jeżeli mają dość wytrwałości, szukają innego autora. Trafiają na Joe Vitale i dowiadują się, że to wszystko tak naprawdę jest kwestia przyciągania. Uczą się, uczą się, uczą i zaczynają próbować. Wyobrażają sobie pozytywną przyszłość, trzymają się tego kurczowo, próbują, próbują, próbują i D B, dupa blada. Znowu niestety nic z tego. I w ten sposób można poruszać się od jednej osoby do drugiej. Jest wiele różnych podejść, jest wiele różnych trendów. Niektórzy szacują, że szkół terapeutycznych na świecie jest około czterysta czy pięćset. Jeżeli każda szkoła terapeutyczna ma jakiś, jakąś receptę na to, jak zrealizować potencjał. Jeżeli dodamy do tego różnego rodzaju e, ludzi, którzy opowiadają o ludzi, którzy opowiadają o tym, jak osiągnąć sukces, różnego rodzaju domorosłych guru i mistrzów, ludzi, którzy pretendują do tego, no to mamy prawdopodobnie parę tysięcy różnego rodzaju odpowiedzi, które są całkowicie niespójne z siebie. W związku z tym, w związku z tym, czy jest jakaś recepta, czy jest jakaś, czy jest jakaś odpowiedź? Nie nagrywałbym tej, tego wideo, gdybym nie znał jej. <laughs> Ja wiem, znacie ten dowcip o Bruce Lee, gdy przychodzi wizytacja do szpitala, stary, stary, stary dowcip, do szpitala wariatów i wchodzą do pierwszej sali i pytają pacjenta, kim jesteś? On mówi Bruce Lee, do drugiej Bruce Lee, do trzeciej Bruce Lee. W końcu, w końcu przychodzą do dyrektora i mówią: panie dyrektorze, jak to się dzieje, że wszyscy pana pacjenci uważają się za Bruce Lee? A dyrektor mówi: wiecie co? Oni wszyscy nie mają racji, to wariaci. To ja jestem Bruce Lee. Troszeczkę czuję się w ten sposób, to ja znam prawdziwą odpowiedź. I teraz, jako prawdziwy Bruce Lee, powiem wam, jaka to odpowiedź. Wiecie, jaka jest odpowiedź? Jedno słowo. Jedno słowo, którego być może wiele osób nie będzie chciało dopuścić do swojej świadomości. Strach. Strach.
Być może myślisz, że strach to coś, co czujesz, gdy idziesz do kina na dobry horror. Owszem, to też strach. Strach to podstawowa, podstawowy rodzaj emocji, podstawowy rodzaj reakcji fizjologicznej i emocjonalnej naszego umysłu. Coś, co pozwoliło nam przetrwać jako gatunkowi ludzkiemu. Ale jeżeli myślisz, że strach to tylko coś, co człowiek czuje, gdy znajduje się w ciemnej uliczce i gdy widzi zbliżające się naprzeciw niego zakapturzone postaci, to nie doceniasz znaczenia strachu. Strach to także uczucie nieadekwatności, tego, że sobie nie poradzę, tego, że tak naprawdę jestem do niczego. Strach to wątpliwości, jakie mam w odniesieniu do tego, czy w ogóle mi wyjdzie. Strach to ciągłe zastanawianie się, czy to wszystko ma sens. Strach to ciągłe odkładanie tego, co powinienem zrobić. Odkładanie, bo gdzieś tam w głębi, gdzieś tam w środku jest poczucie, że nie dam sobie z tym rady tak, bar- tak dobrze, jakbym tego chciał. Nie uda mi się tego zrobić. Strach to także wycofywanie się przed kontaktami z ludźmi, ale to także udawanie przed ludźmi kogoś, kim nie jestem. To także granie roli, udawanie pewniaka, kogoś, kto niczego się nie boi. Strach, lęk, obawy, wątpliwości, brak pewności, wahania. To wszystko różnego, różne imiona, jakie nosi strach. Nazywaj to jak chcesz. Niektórzy psycholodzy lubują się w rozróżnianiu, jaka jest różnica między lękiem a strachem, między obawą a wątpliwością czy wahaniem, między strachem jako stanem a strachem jako chwilowym odczuciem. Bez sensu. Strach to strach. I każdy dokładnie wie, o co chodzi. W jaki sposób strach może być kluczem do sukcesu. Osiągnąć sukces, jeżeli chcesz osiągnąć sukces, musisz zrobić jedną rzecz. Zawsze, nie ma żadnych wyjątków. Musisz zrobić coś nowego. Coś, czego nigdy nie robiłeś. Coś, za co jeszcze się nigdy nie zabrałeś. Coś, czego jeszcze nigdy nie próbowałeś. Musisz znaleźć się w nowej sytuacji. I najczęściej w takiej sytuacji, w której yy, nie ma sprawdzonych recept. Oczywiście są ludzie, rób to, którzy mówią, rób to co ja, naśladuj, są pewne sprawdzone procedury, ale jeżeli zaczynasz naśladować te ich procedury, te ich sposoby, bardzo szybko okazuje się, że tak naprawdę nie można niczego naśladować w stu procentach, bo staje się to komiczne. Jeżeli jest taka popularna książka Z zakresu religijności, o naśladowaniu Chrystusa. Naśladowanie Chrystusa, wyobraźmy sobie, że ktoś naśladuje Chrystusa, zapuszcza włosy, <laughs> brodę, no mógłby sobie jeszcze dziury po gwoździach zrobić i chodzi po świecie. Oczywiście to jest świr. Tak samo jest troszeczkę z ludźmi sukcesu. Jeżeli chcesz naśladować człowieka, któremu udało się osiągnąć jakiś niesamowity sukces, typu Jeff Bezos albo, albo ktokolwiek inny, kto jest twoim, twoim jakimś idolem, sztuka nie polega na tym, żeby wyglądać tak samo jak on, ruszać się tak samo jak on, a nawet nie polega żeby na tym, żeby podejmować takiego samego rodzaju działania. Przecież drugiego Amazona nie założysz, bo już jest. Chodzi o to, żeby naśladować istotę. A jak naśladujesz istotę, <clears throat> to prędzej czy później znajdziesz się w sytuacji, w której nie ma dobrych rozwiązań, w której, w której jesteś po raz pierwszy, w której nikt cię nie poprowadzi za rękę. Żeby osiągnąć sukces, musisz robić rzeczy, które, których jeszcze nigdy nie robiłeś. W związku z tym musisz robić rzeczy, które wzbudzają twój strach w sposób naturalny i oczywisty. Wszystko zależy od tego, jak zareagujesz na ten strach. Stajesz przed drzwiami, które prowadzą do twojej lepszej przyszłości. Po drugiej stronie tych drzwi jest coś, co sobie wymarzyłeś. Jest przyszłość, jaka jest spójna z twoimi wartościami. Nieważne, czy to jest, czy to jest rodzina, czy są podróże, czy to jest wspaniały biznes, czy cokolwiek. I przed tymi drzwiami stoi bramkarz. Bramkarz ma groźną, potworną minę. Ten bramkarz to strach. Podchodzisz do drzwi, już je chcesz otworzyć, nagle bramkarz odpycha cię. Co możesz zrobić? Trzy możliwości. Po pierwsze, możesz odejść i powiedzieć, w zasadzie to tak bardzo mi nie zależało. W zasadzie to są takie bajki na temat sukcesu, takie bajki. Po co się przejmować? Może zamiast tym wszystkim, może zamiast tego wszystkiego znajdę sobie gdzieś zieloną trawkę i zrobię piknik i będę leżał i patrzył, jak chmury przepływają po niebie. To jest pierwsza możliwość. Stchórzyć, wycofać się. Jest też druga możliwość. Zacząć szukać jakiegoś sposobu przekupienia tego bramkarza. Ha, czym ja go mogę przekupić? Czyli jak ja mogę opanować ten swój strach? Wiem, mogę pojechać na szkolenie. Mogę pojechać do samego Tony Robbinsa i on mnie nauczy, jak ten strach pokonywać. Albo nie, mogę zapisać się na jakieś warsztaty jakiegoś uznanego mistrza. Albo mogę zapisać się na medytację, mogę zapisać się na jogę, mogę wziąć parę tabletek.
Życie człowieka bardzo szybko zmienia się w sposoby pokonania strachu. Sprawdza jedną metodę, drugą, trzecią, czwartą, piątą. Medytację, wizualizację, pisanie różnego rodzaju formularzy, robienie różnego rodzaju ćwiczeń, czytanie książek motywacyjnych. W zasadzie nie moim interesem jest mówić ci, że to rozwiązanie jest nieskuteczne. Ja jestem człowiekiem, który działa w branży motywacyjnej. I im więcej książek kupisz na temat rozwoju osobistego, tym większa szansa, że ja też zarobię. Im częściej dasz zarobić złotym myślom, tym większa szansa, że kupisz też moją książkę. I to wspaniale, że masz takie przekonanie, że da się zwalczyć strach, że, że musisz jeszcze coś zrobić, że musisz się przygotować. To wspaniale, to wspaniale. Dajesz nam wszystkim zarobić. Tylko że wiesz, co ci powiem? Czy myślisz, że osoby, które były na szkoleniach Mariusza Szuby, Tony Robbinsa, że sto procent tych osób wraca i zakłada swój biznes i, i, i robi coś, czego, czego nie miało nigdy szansy dokonać? sto procent? Nie, na pewno nie. dziewięćdziesiąt? osiemdziesiąt? Ja powiem, że z tych osób, które biorą udział w tych wspaniałych, wielkich, motywujących szkoleniach, które bardzo cenię i, i, i to fajne od czasu do czasu poczuć moc płynącą ze sceny, ale z tych osób sukces odnosi pięć procent. Myślę, że to i tak dużo. Myślę, że większość tych ludzi wraca i nic nie zmienia. Dlatego, że nie ma tak naprawdę metody pokonania naszego strachu. Wiesz, jaka jest różnica między ludźmi, którzy osiągają sukces i który, którzy, którzy idą do przodu, a między ludźmi, którzy całe życie tracą na znalezienie sposobu, żeby przekupić bramkarza, który nie pozwala im przejść na drugą stronę drzwi? Ci pierwsi mają jaja. Co to znaczy mieć jaja? To nie znaczy nie bać się. Zapytaj kogokolwiek. Zapytaj żołnierzy, zapytaj ludzi, którzy stają przed śmiercią twarzą w twarz prawie codziennie. Czy być odważnym to znaczy nie bać się, nie czuć lęku? Nie, lęku nie czują tylko psychopaci. Ludzie odważni to są tacy, którzy czują lęk i idą do przodu. Jedyny sposób, żeby poradzić sobie z tym pieprzonym bramkarzem, który broni nam przejścia przez drzwi prowadzące do naszego lepszego życia, jedynym sposobem jest przejść wprost, patrząc mu prosto w oczy, nie spuszczając z niego wzroku ani na chwilę.
To znaczy mieć jaja. Czuć strach. Zaakceptować go. Nie próbować zmienić siebie w kogoś, kim nie jesteś, ale przejść na wprost, czując lęk i idąc do przodu. Myślisz, że to niemożliwe? Zapytaj tych, którym się udało. Oni też czują strach, wątpliwości i niepewność, ale idą do przodu. Owszem, nie są spanikowani. Owszem, ich strach jest łatwo znieść. Owszem, umieją przeło- prze- przenieść swoją uwagę na coś innego. Ale to już jest historia do następnego spotkania. Różnica między ludźmi, którzy osiągają sukces, a między tymi, którym się nie udaje, jest tylko jedna. Ci pierwsi mają odwagę iść na wprost, patrząc w oczy bramkarzowi, który broni przejścia, czując lęk i robiąc to, co powinni zrobić, bez uników, bez chowania się po kątach. Dziwne rzeczy się wtedy dzieją. Bardzo dziwne. Bramkarz rozpływa się. Strach ginie. Dzisiaj tyle. Jutro następne spotkanie.